Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. Ostatnio nasz władca Krystyn ostatecznie rozwiązał armię ochotników, która zapewniła mu zdobycie tronu. W sąsiednich Czechach Karola Piasta obalił jego brat Prędota, także posiadający roszczenia do polskiej korony. No i nasz nowy król starał się wzmocnić swą pozycję wewnętrzną, jednak pomimo tych wysiłków doszło do buntu jego dwóch najpotężniejszych wasali. A ich celem było przywrócenie na tron obalonego wcześniej Karola Piasta. Okej, wracamy do naszej rozgrywki. No i cóż, musimy tutaj na początek zebrać naszą armię. Wydaje mi się, że dokonamy tego na ziemi sieradzko-łęczyckiej, tak aby mieć później okazję, aby odizolować armię małopolską od armii śląskiej. Mamy także możliwość zaciągnięcia pożyczki 300 sztuk złota od żydowskich kupców. No i myślę, że wykorzystamy tę okazję, ponieważ pozwoli ona nam na skorzystanie z usług najemników. No tylko właśnie co do tych najemników, nie możemy tutaj przesadzać, ponieważ poza samym kosztem wynajęcia musimy także im płacić bardzo wysoki miesięczny żołd. A coś mi się wydaje, że ta nadchodząca wojna domowa może dość długo trwać. Dlatego też ostatecznie zdecydujemy się tutaj na 2,5 tysięczną bandę Saksonów. Mamy chyba bardzo dobre wieści, ponieważ dość mocno obawiałem się, że naszą wojnę domową i osłabienie mógłby wykorzystać powiedzmy Prędota Piast bądź też Masław II z Pomorza, ponieważ zarówno jeden, jak i drugi mają roszczenia do polskiej korony. Mamy tutaj jednak sytuację, w której pruskie terytoria należące do Królestwa Czech zostały najechane przez pogańskich Litwinów. Najwyraźniej wcześniejsza święta wojna o Liwonię zakończyła się bez konkluzji i mamy tutaj kolejny konflikt tych pogan z Królestwem Czech, Pomorza, Włoch, a także z Republiką Pruską. Tak więc świetnie, nasi rywale Piastowie są w tej chwili zajęci, dzięki czemu możemy w miarę bezpiecznie skupić się na stłumieniu tej rebelii.
A niech to. Do buntowników dołączył także nowy władca Czerska, Karol. Tak więc nasi wrogowie mają tutaj kolejne 600 wojów, no i oczywiście leżące na ziemi czerskiej grody. Jednak nasza pokaźna armia jest już niemal zebrana, no i wyznaczymy tutaj jak najbardziej utalentowanych dowódców. Jednak nasza sytuacja coraz to bardziej się komplikuje, ponieważ wojska, które przysłał nam książę kujawski Nadbor, opuściły pod osłoną nocy nasze obozy i książę ten także przyłączył się do buntu. Tak więc lojalny wobec nas pozostał tutaj jedynie władca Lubusza i nasza sytuacja jest niezwykle trudna. Okej, tak więc na tym etapie musimy jak najszybciej przechwycić wrogie armie i nie dopuścić do ich połączenia. Udało nam się jednak tutaj samymi tylko ruchami naszych wojsk sprawić, że Armia Śląska i Armia Małopolska są w tej chwili na dwóch krańcach naszego kraju. Zaczniemy tutaj jednak od skierowania się na Kujawy i zaatakowania niewielkiej armii tamtejszego księcia. Świetnie! Armia kujawska została całkowicie zniszczona przy minimalnych stratach po naszej stronie. Mamy także niezwykle ciekawą sytuację w Płocku, ponieważ oblężenie rozpoczęte przez księcia małopolskiego Snowida dobiegło końca w wyniku litewskiego ataku. No, mamy tutaj niezwykle ciekawą sytuację. Najwyraźniej książę Snowid przyłączył się do wojny pomiędzy Litwinami a Piastami. Tak więc świetnie, poganie odwalą tutaj za nas czarną robotę, niszcząc przy potrójnej przewadze liczebnej armię małopolską. My zaś możemy skupić się w tej chwili na armii śląskiej. No i świetnie, wojska małopolskie zostały pobite. My zaś ścigamy w tej chwili uciekających z Lubusza Ślężan. Aha, no i oczywiście po stronie rebeliantów walczą także siły głównego beneficjenta tej właśnie rebelii, a więc wielkopolskie armie uwięzionego w tej chwili Karola. Okej, po zakończeniu starcia pod Głogowem mamy kolejne zwycięstwo na naszym koncie. Na świat przychodzi druga córka naszego władcy, której dał na imię Salomea. No i dokładnie w tym samym czasie pełnoletność osiągnęły bliźnięta Krystyna, a więc królewna Jadwiga i jego następca Miłosz. No cóż, Miłosz jest zaręczony z małoletnią w tej chwili księżniczką państwa wielkomorawskiego. Myślę jednak, że poszukamy męża dla naszej córki. Idealnie jakiegoś potężnego władcę, który znajduje się niedaleko i mógłby dołączyć do naszej wojny jako sojusznik.
No i cóż, nie mamy tutaj zbyt wielu ciekawych kandydatów i najlepszym jest chyba tutaj książę Janko II z Weligradu, a więc jeden z silniejszych wasali króla pomorskiego. Ach, jednak Janko najwyraźniej nie wierzy w powodzenie naszej sprawy. Wydaje mu się chyba, że zostaniemy zgnieceni przez tą rebelię i z tego powodu odmawia poślubienia naszej córki. No i cóż, na tym etapie nie ma dla niej innych jakichś potencjalnie ciekawych kandydatów, dlatego też póki co wstrzymamy się z wydaniem ją za mąż. Okej, kolejna kujawska armia pobita. No i cóż, na tym etapie armie buntowników praktycznie przestały już istnieć. Tak więc skierujmy się do stolicy przywódcy tego buntu, a więc do Krakowa. Okej, rozpoczynamy oblężenie i najwyraźniej zrobiło to wrażenie na księciu Snowidzie, którego pewność siebie najwyraźniej zmalała po tym, gdy armie buntowników zostały starte w proch, a jego stolica znalazła się pod oblężeniem. Sugeruje on tutaj jednak tylko biały pokój, co oznaczałoby zakończenie tej wojny domowej, jednak uwięziony byłby tylko książę Snowid, a inni zbuntowani wasale uniknęliby kary i no niestety cały czas stanowiliby zagrożenie, knując kolejne spiski przeciwko Krystynowi. No dlatego też, mając tutaj bardzo, bardzo dużą przewagę liczebną, będziemy walczyć do końca tak, aby osiągnąć całkowite zwycięstwo. Okej, buntownicy dość niebezpiecznie gromadzą się tutaj w Cieszynie. Jednak po wielu miesiącach oblężenia udało nam się w końcu zdobyć Kraków. Tak więc skierujmy się do Cieszyna, aby zetrzeć w proch ostatnie siły buntowników. Okej, dochodzi do bitwy. A tymczasem nasz władca, który musi się zmagać tutaj z buntem, raz jeszcze kwestionuje swoją wiarę. Jednak Krystyn został wychowany na wielkiego teologa i dlatego raz jeszcze wybierzemy tutaj opcję numer 1. No i tym razem miało to wpływ na charakter naszego króla, który stał się fanatykiem religijnym. A my mamy kolejne zwycięstwo pod Cieszynem. Jednak jest to wciąż stanowczo zbyt mało, aby zmusić Snowida i jego towarzyszy w buncie do kapitulacji. Mamy dwie kolejne zwycięskie potyczki. No i skupimy się chyba na zdobyciu kolejnych grodów w Małopolsce.
Udało się zdobyć Tarnów. Nasi wrogowie wciąż nie godzą się na pokój, no i najwyraźniej Kujawianie rozpoczęli oblężenie naszej odizolowanej posiadłości na Pomorzu. Tak więc właśnie tam się chyba w tej chwili skierujemy. No i po drodze jeszcze zaatakowaliśmy tutaj całkiem silną armię małopolską, osiągając oczywiście zwycięstwo. Okej, mamy tutaj kolejną serię zwycięskich bitew. Jednak niestety cały czas wyczerpuje się tutaj nam zaciągnięte u żydowskich kupców złoto. A kiedy się ono skończy, będziemy musieli niestety podziękować 2,5 tysiąca saksońskich najemników. Istnieje także ryzyko, że wkrótce zakończy się wojna pomiędzy Litwinami a Piastami, co mogłoby nas narazić właśnie na agresję z ich strony. Musimy więc jak najszybciej zakończyć tą rebelię. Okej, zgnietliśmy całkowicie armię czerską i już naprawdę niewiele nam brakuje do całkowitego zwycięstwa. No, tym razem ścigamy armię małopolską aż na terytorium Włodzimierza Wołyńskiego. I po tej bitwie mamy w końcu całkowite zwycięstwo w tej wojnie domowej. No i świetnie. Jest to wielki dzień dla Krystyna, ponieważ wszyscy jego zbuntowani wasale zostali wtrąceni do płockiego lochu. Zdani są oni w tej chwili na jego łaskę, a nasz król ma w tej chwili świetną okazję, aby wzmocnić swą pozycję ich kosztem. Okej, tak więc czas rozwiązać nasze wojska. Mamy także dość ciekawą sytuację u naszych wschodnich granic, ponieważ najwyraźniej państwo zakonne szpitalników uległo tutaj dezintegracji. Pozostał im jedynie Brześć, a więc tylko jedna prowincja, a wszystkie pozostałe terytoria przerodziły się w feudalne księstwo Wołynia, rządzone przez zachodnioeuropejską, chrześcijańską elitę. No, bardzo ciekawa sytuacja. Pytanie tylko, czy to feudalne księstwo Wołynia oprze się tutaj z jednej strony potężnym tengrystom, a z drugiej strony potężnej pogańskiej Rusi. No to chyba tylko czas pokaże. W naszym interesie oczywiście byłoby, aby to chrześcijańskie państwo przetrwało. Okej, wracamy do naszego kraju i czas w tej chwili ukarać zbuntowanych wasali. Tak więc, tak jak mówiłem przed chwilą, jest to świetna okazja do wzmocnienia pozycji Krystyna, ponieważ ma on w tej chwili powód, aby odbierać im tytuły. Dzięki temu będziemy mogli w końcu powiększyć niezwykle małą królewską domenę. Okej, tak więc odbieramy tutaj Karolowi Sieradzkiemu Czersk.
I nasza osobista domena składa się w tej chwili z trzech prowincji. No i chyba tutaj dość mocno ukaramy Snowida, a więc prowodyra tej ostatniej rebelii, który pod przykrywką przyjaźni zdradził Krystyna, a karą tą będzie odebranie mu niezwykle bogatej ziemi krakowskiej. No i prowincja ta została także włączona do naszej osobistej domeny. Co do księżnej Ryksy, wydaje mi się, że nie będziemy jej odbierać żadnej prowincji. Zamiast tego odbierzemy jej tytuł książęcy. No, ponieważ raczej wolałbym uniknąć sytuacji, w której jeden z naszych najpotężniejszych wasali jest przedstawicielem rywalizującego rodu Piastów. Tak więc odbieramy jej ten tytuł i przekazujemy go jej wasalowi, a więc niejakiemu Bruno, który jest władcą Litomierzyc i Dolnego Śląska. No, miejmy nadzieję, że będzie on nam za to wdzięczny, będąc lojalnym i zaufanym wasalem. Odbierzemy także władzę księciu Nadborowi i przekażemy go jemu krewniakowi, a więc władcy ziemi sieradzko-łęczyckiej, niejakiemu Wojucie, który najwyraźniej poślubił także przedstawicielkę rodu Mazowieckich. No tak więc mamy tu kolejny powód, aby to właśnie jemu zaufać, jako nowemu księciu Kujaw. Mamy więc tutaj dość spore przetasowanie i dość znaczące wzmocnienie pozycji Krystyna. Okej, także to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.